Z nami jest Jagoda. Jagoda, powiedz, jak ci się podoba dzisiejsza sesja?
Podoba mi się. Koleżanki są bardzo w porządku, fajnie się bawiłyśmy, było wesoło, podbijałyśmy piłką. Dość interesujące.
To jest taka bardziej praca już, czy jeszcze zabawa?
Wydaje mi się, że jeszcze zabawa. Dzisiaj szczególnie, zwłaszcza że na basenie.
A poprzednie sesje jak ci się podobały? Która z tych trzech sesji była najlepsza?
Na poprzedniej sesji bardziej się stresowałam niż teraz. Dlatego, że była, mi się wydaje, taka bardziej oficjalna. Później zajęcia już były bardziej luźniejsze, no teraz to już tak zupełnie inaczej.
Klaudia, jak się bawiłaś na dzisiejszej sesji?
Świetnie, wydaje mi się, że jest to jakieś urozmaicenie. Pokazaliśmy poprzez to Słowiankę, jak można się dobrze bawić i też my jako dziewczyny, które kandydują właśnie na podprowadzające Stali.
Czujesz już takie lekkie poddenerwowanie, no bo zostało was dziewiątka chyba już. Siedem dziewczyn wchodzi do tej grupy, która będzie pracowała dla Stali Gorzów. Już jest takie właśnie poddenerwowanie, że zbliża się ten moment, jakaś rywalizacja między wami.
Tak, jest rywalizacja, dlatego że to jest już taki półmetek i teraz będzie najważniejsze to, które dwie dziewczyny odpadną i wiadomo, że każda się boi, że to będzie ona.
Milena, powiedz, jak przebiegała dzisiejsza sesja?
No na początku byłyśmy na pojedynczych zdjęciach na schodach. Później bawiłyśmy się w basenie z dziewczynami, grałyśmy w piłkę, byłyśmy na dole w saunie. Tam były bardzo ciekawe zdjęcia, będzie oczywiście można zobaczyć wszystko. Także było bardzo wesoło, moim zdaniem.
A jak oceniasz swoje szanse w tej rywalizacji właśnie dziewczyn?
To znaczy, ja tego nie traktuję tak jak rywalizację. Ja przyszłam tutaj z myślą taką, że to będzie fajna zabawa, a co z tego wyjdzie, to zobaczymy. Nie oceniam tego w taki sposób, że stawiam siebie za kimś albo przed kimś. Po prostu zobaczymy.
Często bywasz na meczach żużlowych?
Oj tak.
A kiedy ostatnio byłaś na meczu Stali?
No jak był sezon, a teraz niestety trzeba czekać.
Magda, powiedz, jak się dzisiaj bawiłaś na sesji?
Bardzo sympatycznie było, także bardzo fajnie, polecam każdej dziewczynie w przyszłości.
A dlaczego w ogóle zdecydowałaś się, żeby wziąć udział w tym plebiscycie Stali?
Przez 2 lata ostatnie byłam hostessą, chodziłam z numerami biegów i w tym roku moje stanowisko było połączone z podprowadzającymi, dlatego też zgłosiłam się do castingu na podprowadzającą.
A to jest ciężka praca?
Nie, bardzo sympatyczna. Wszyscy w biurze oraz zawodnicy bardzo nam pomagają, także jeżeli jest jakiś stres przed wyjściem na tor, ale to nam bardzo pomagają w tym. Uśmiechają się do nas i wszystko jest w porządku.
Klaudia, powiedz, która sesja ci się najbardziej podobała? Ta dzisiejsza czy ta wcześniejsza?
Ta dzisiejsza zdecydowanie. Była bardziej luźna, taka lepsza atmosfera, przyjazna, tamta była taka bardziej oficjalna i wiadomo, pierwsze spotkanie, nikt się nie znał. A teraz było naprawdę dobrze.
A zdążyłyście się z dziewczynami pozostałymi zaprzyjaźnić, czy tak bardziej byście sobie wydrapały oczka?
Czy nie no, przyjaźń to może za dużo powiedziane, ale zdążyłyśmy się poznać i w sumie no, kolegujemy się, no jest miło, dogadujemy się, no raczej żadna nie jest tak wrogo nastawiona, przynajmniej nie zauważyłam czegoś takiego.
A jak oceniasz swoje szanse w tym plebiscycie?
W ogóle nie oceniam. Nie wiem, to jest czysta zabawa, no jak coś wyjdzie, to fajnie, a jak nie, to trudno. No zobaczymy, no każda ma szansę, każda jest piękna na swój sposób i no zobaczymy.
Ewelina, jak się dzisiaj bawiłaś na sesji?
Bardzo fajnie się bawiłam <laughs> z dziewczynami.
A czujesz się faworytką tutaj w tym gronie?
Nie, nie czuję się faworytką. Wszystkie dziewczyny są bardzo ładne, także rywalizacja, o ile można tak to nazwać, jest wyrównana.
A jest już wśród was takie lekkie napięcie przed tym finałowym starciem?
Szczerze mówiąc nie, ani trochę dzisiaj tego nie odczułam. Bardziej się stresowałam na tym pierwszym castingu, bo nie znałyśmy się, teraz już się poznałyśmy i bardzo się dogadujemy, także nie odczuwa się tego stresu.
Marta, jak oceniasz swoje szanse w plebiscycie Stali?
Oceniam. Nie traktuję tego jako rywalizację, a więc jeszcze tak nie przemyślałam tego, czy jestem najlepsza, czy na którymś tam ostatnim miejscu. Po prostu traktuję to jako zabawę, a więc tak ciężko mi jest ocenić swoje możliwości.
A dlaczego w ogóle zdecydowałaś się, żeby wziąć udział w tym plebiscycie?
Drugi raz to pytanie i nie wiem, co odpowiedzieć. Wydaje mi się, że to jest fajna zabawa. Ciekawa przygoda.
A wcześniej już miałaś do czynienia z rolą, z pracą hostessy podprowadzającej, czy zaczynasz dopiero przygodę?
Dopiero zaczynam, ale bardzo mi się podoba.
Ewa, powiedz, jak oceniasz swoje szanse w plebiscycie Stali?
Każdy ma takie same szanse, każda jest jednakowo piękna i w ogóle myślę, że damy radę i na pewno przejdą najlepsze.
A czujesz taką presję przed tym finałowym rozstrzygnięciem, no bo już niedługo ta siódemka zostanie wyłoniona.
Nie czuję żadnej presji ze względu na to, że jest tu fajna atmosfera, każdy się dobrze bawi, wszystkie są rozluźnione, chociaż nie powiem, że stres jest, ale nie związany na pewno z jakąś konkurencją, bo mówię, każdy jest tutaj jak najbardziej zadowolony, bo fajnie wszystko przebiega.
Karolina, co ci się najbardziej podobało w dzisiejszej sesji na Słowiance?
Zabawa piłkami. Uwielbiam się bawić, także myślę, że to było najlepsze.
A nie jesteś już za duża na zabawę?
Oczywiście, że nie. Do 30, może 40.
Powiedz, jak oceniasz swoje szanse w plebiscycie?
No, rywalki są naprawdę piękne, tak jak widzieliście. Ale myślę, że będzie ok. Także zobaczymy.